Na próbie chodzi jak Naprawdę,
No. Ja mówiłem ci, że mają próbę muzyczną, nie?
no.
No.
Zaraz przekażę mikrofon Katrin, ale myślę, że największą radość sprawicie Katrin właśnie e, oddając wasz drobny pieniążek e, właśnie na Domy Serca.
Tego w sumie nie oczekiwałam, więc nie mam przygotowanego tekstu, tak przedtem. Um, ja bym chciała naprawdę podziękować mojej grupie, całej, w sensie całej oazie. Już wam mówiłam, że bez was bym, byśmy tego w ogóle nie zdali rady zrobić. Um, to jest właśnie fajne, jeśli jest jeden procent po kolei i jest sto procent naraz. W sensie, że każdy robi w swój jeden procent sto procent i wychodzi coś takiego jak teraz. Um, nie chcę, żebyście wszyscy poszli do domu i zapomnieli o tym. Chcę naprawdę, żeby to był impuls, żeby to był taki, żeby to była taka reakcja, ponieważ tak to to wszystko by nie miało sensu. Chciałabym, żeby właśnie w was zakorzeniało właśnie ta nadzieja i ta miłość, że da radę zrobić coś z niczego. I naprawdę bywało tutaj trudno, oni wiedzą, ja wiem, <laughs> bywało naprawdę trudno, ale daliśmy radę, daliśmy naprawdę radę i jestem naprawdę dumna z wszystkich tutaj zgromadzonych i też z was, że wytrzymaliście i że byliście z nami. I naprawdę bym się ucieszyła, gdybyśmy pomogli tej młodzieży z Offene Herzen, ponieważ mi dużo na tym zależy, żeby właśnie ich wspomóc, żeby oni dokończyli to dzieło, które my rozpoczęliśmy. Dziękuję.